Ma być łatwiej, sprawniej i szybciej. Ostródzki Urząd Miasta ogłosił przetarg na informatyzację. Według zakładanego scenariusza wszystkie sprawy urzędowe załatwiane będą przez internet. No oczywiście oprócz ślubu. W specyfikacji czytamy, że oprócz typowych spraw związanych z potoczną papierologią, pracownicy przejdą szkolenie, będzie uruchomiony portal mieszkańca, a administrator będzie czuwał nad sprawnym działaniem całego systemu. To jednak nie wszystko. Po całej informatyzacji i ewentualnym uruchomieniu będziemy też mogli dokonywać opłat za pomocą internetu. E-usługi w Ostródzkim Urzędzie są finansowane przez Unię Europejską, a środki pozyskały poprzednie władze miasta. Rozstrzygnięcie przetargu już piątego sierpnia. Kiedy urząd będzie zinformatyzowany, tego nie wiadomo. Być może jesienią.